W cyklu z archiwum TVK pokażemy Państwu w ten świąteczny czas kilka programów o typowo wielkanocnej tematyce. Zaczniemy od relacji z 10. konkursu wielkanocnego, który w ramach Ludomaniaka 2018 odbywającego się w Wieluńskim Domu Kultury adresowany był do mam i córek, które miały upiec wspólnie wielkanocny mazurek. Zaraz potem zespół obrzędowo-śpiewaczy z Ożarowa i specjalny spektakl o tym, jak kiedyś wyglądały przygotowania do świąt i samo świętowanie, malowanie jajek, przygotowywanie święconego, śmigus dyngus czy chodzenie z kogutkiem. Takie oto ożarowskie zwyczaje można było zobaczyć w Wieluńskim Muzeum przed świętami wielkanocnymi w 2018 roku. W programie z archiwum TVK przypomnimy też Misterium Wielkanocne, które wystawili uczniowie wraz z nauczycielami Szkoły Podstawowej nr 5 na okoliczność świąt wielkanocnych w 2019 roku. Po tym materiale przyjdzie czas na świąteczną muzykę, czyli wielkanocny koncert pasyjny chórów pod dyrekcją Jakuba Jurdzińskiego, który w kwietniu 2019 roku odbył się w podwojach klasztoru Ojców Franciszkanów. Nasz program zakończy koncert muzyki polskiej w wykonaniu uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Wieluniu. W programie wydarzenia znalazły się m.in. utwory najwybitniejszych polskich kompozytorów. Koncert odbył się w Miejskiej Bibliotece w połowie kwietnia 2019 roku.